Nic ci nie jest?
No ve que usted es lo más.
Byłeś wspaniały.
Sáqueme, sáqueme, antes que venga otro.
Rozwiąż mnie, zanim wrócą.
Y entonces, che,
I co?
Bueno, te cuento.
Zachowała się, jakby pocałował ją potwór.
Puso como loco. Y que hubiese besado a un monstruo, ¿no?
esa piba es muy chica, me parece.
Jest bardzo młoda.
Todavía no entiende nada, ¿no?
Niczego nie rozumie.
Nada de qué.
Czego?
Nada de la vida, digo.
Nie zna życia.
Van a pasar unos años y se va a quedar matada con el monstruo.
Kiedy się obudzi, będzie żałowała, że straciła wspaniałego chłopaka.
Tanto. Digo, tanto puede cambiar una mujer.
Czy kobieta może się zmienić?
José, cuando salga a la calle y se dé cuenta la
Kiedy zacznie spotykać się z mężczyznami, zda sobie, są okropni.
se va a dar vuelta como
Wtedy zrozumie.
Digo, perdón.
Dlaczego mi to mówisz?
¿Por qué lo decís si sos hermosa?
Jesteś taka piękna, że wszyscy na pewno są dla ciebie dobrzy.
Seguro que no te pasa.
A mí me decía hermosa vos.
Nazwałeś mnie piękną?
Hermosa.
No, no. No diga piropo que sabés que me pongo nerviosa y no sé cómo que la puta madre, cómo hacer.
Zawstydzasz mnie. Poparzę się. Sam widzisz, że się denerwuję.
Pero vos sabés que me pones nerviosa.
No, no, justamente no.
Tak niewiele wiem.
No sé nada y quiero aprender.
Chciałbym się nauczyć. Chodź do mnie.
Vení. ¿Sabés qué?
Na świecie jest mnóstwo takich idiotek jak ja, które wierzą w miłość i w to, że spotkają swojego księcia.
Todavía existen las mujeres estúpidas como yo. Que creemos en el amor, en el príncipe azul. Tenemos ilusiones.
Czasem nie widzą, że książę jest tuż obok.
Pero lo más probable es que las minas como yo tengan lo que les hace bien frente a sus narices y lo dejen escapar.
Permiso.
Wybacz.
Arriba, che.
Głowa do góry.
Disculpa.
No.
Przepraszam, wszystko psuję.
Meto la pata, siempre.
No, no, vos no tenés la culpa.
Yo soy el culpable.
Nie twoja wina.
No.
Discúlpame. Te hago llorar.
No, vos no tenés la culpa.
Okropny ze mnie mazgaj.
No, no me hiciste llorar si yo no estoy llorando. Se me cae agua de los ojos, que es distinto.
Discúlpame, en serio. No, no.
Wybacz.
No pasa nada.
Daj spokój.
Olvídate. Ya está, ya está.
Nic mi nie jest.
Mirá, me hace correr el rímel, che.
Co się tam dzieje?
Ya pasó, no es nada.
No, en serio, discúlpame.
Buah.
Tuve que en serio, decime qué pasa afuera, que quilombo terrible.
Strasznie hałasują.
¿Qué pasa afuera? No te voy a decir. Te voy a decir una sola cosa.
Nie powiem ci, ale jedno zapamiętaj.
El que las hace, las paga. ¿Escuchaste bien?
Każdy płaci za zło, które wyrządza.
No se juega nunca, jamás con la fe de la gente. Y ahora no te preocupes.
Nie wolno drwić z wiary.
No, no, ni a palo, ni a palo, no te dejo solo.
Idź już. Nie zostawię cię samej.
Pozwólcie mu pracować w spokoju. Oddajcie nam pieniądze. Nie pomógł mi ani trochę. To kwestia wiary. O jakiej wierze mówisz? Zgłoszę tego szamana policji. Miał wygrać koń z białymi nogami. Przyszedł ostatni. Budynek jest otoczony. Nie uciekniecie. Poddajcie się. Może kawy? Okropnie się denerwuję. Niczego nie przełknę. Spokojnie. Chcę, żebyś się dobrze czuła. Przepraszam. Jestem kłębkiem nerwów. Zabiję się, jeśli coś złego spotka Martina. Zacznij myśleć, co teraz będzie. Z czym? Jeśli Martina zabraknie. A to nieuniknione. Nie chcę, żebyś cierpiała. Jak to? Przygotujemy mu pożegnanie. A potem polecimy na plażę. Odprężysz się. Co ty na to? Próbujesz mnie poderwać? Przestań. Ciało jeszcze nie ostygło. Trzeba być przygotowanym. Nie dostaniesz helikoptera.
Escúcheme, si no hace lo que le decimos, le vamos a entregar a todos los rehenes en bolsa de control.
W takim razie oddamy wam zakładników w czarnych workach. Halo, panie złodzieju? Niech pan rozmawia ze mną. Dam panu wszystko.
¿Quién habla?
Kto mówi? Constanza Insua, narzeczona Martina Quesady. Proszę go uwolnić. Nie zabijajcie go.
Escúcheme, si no se ponen las pilas, acá se pudre todo, ¿entiende?
Zabiję wszystkich, jasne? Nie rozumie. Nie ogląda kryminałów. Czy ktoś wreszcie powie mi, co się dzieje z zakładnikami? Rozumiem, ale potrzebuję informacji. Płacę na was podatki.
Como todas las ciudadanas. No, no, es una cosa que me dice que me tengo que infierno 104 y ahí no me atiende nadie.
Każą mi dzwonić pod 104, ale tam nikt nie odbiera.
Yo no puedo creer lo que está pasando.
Bueno, no llamé a la desgracia tampoco, ¿viste?
Nie wywołuj wilka z lasu.
¡Qué desgracia! La desgracia está instalada en mi vida desde siempre, Kimberly.
Pech prześladuje mnie od dzieciństwa.
Yo no quisiera que Alfredo muera sin saber lo que yo realmente siento por él, ¿me entendés?
Nie chcę, żeby Alfredo zginął, zanim się dowie, co do niego czuję.
Me dan ganas de ir corriendo hasta allá y decirle, no sé.
Chyba tam pójdę.
Bueno, quédate contenta porque por lo menos, viste, tu corazón palpita por alguien, eso es bueno.
Ciesz się, przynajmniej twoje serce bije dla kogoś.
Qué lindo lo que decís, ¿lo leíste en un sobrecito de azúcar tal vez?
Jak miło. Przeczytałaś to gdzieś?
Bueno, ¿vos querés que yo te traiga una lágrima?
Napijesz się kawy?
Ay, sí, es lo que necesito.
Chętnie.
Tráeme una lágrima rica, bien cargada.
Powiem ci coś.
Te digo una cosa, Kimberly.
Gdybyś była mężczyzną, wyszłabym za ciebie.
Si fueras hombre, serías mi ideal.
Yo te voy a traer el café, viste, primero.
Najpierw przyniosę kawę.
Si fueras hombre, dije, obvio.
Powiedziałam, gdybyś była mężczyzną.
Los dos estamos idos de la mente. Desde que nos queremos, desde que nos amamos, estamos casi locos de arremate, de tanto que nos...
Mamo, idź tam i powiedz im coś. Jak mogłam uwierzyć, że widziałeś Boga? Naprawdę go widziałem. Więc módl się o cud. Zabiję cię, tchórzu. Wyjdź do nas. Podpalą ich.
No vamos a hacer nada, se lo merecen por
Trzeba działać. Zasłużyli na to. Wracaj do domu.
Casada.
Nie mogę cię zostawić.
Y yo te dije que te tenés que ir a tu casa, haceme caso.
Rób, co mówię.
Dame un beso.
Daj buzi.
Vamos, mono, atendeme, atendeme.
Monita, odbierz. Mama, otoczyli nas. Musimy uciekać. Boże, gdzie jesteś? Spróbuję wyprowadzić zakładników. Uważaj, ci dranie są niebezpieczni. Spokojnie. Odwagi. Co tu robisz? Zabiją cię. Mój bohater. Wyprowadzimy zakładników. Odwrócimy uwagę tych bandziorów. Jeszcze tego brakowało. Oszalałeś? Są uzbrojeni. Cicho, wiem. Gdzie Monita? Czeka z tyłu.
¿Qué pretende usted de mí?
Czego chcesz? Cisza. Bo ją zabiję. Idź tam i błagaj ich o litość. Zwariowałeś, zabiją mnie. Wiele już przeżyłaś, a ja jestem młody, chcę żyć. Nie krzywdźcie mojego syna. Zostawcie go. Cisza, zabiję ją. Spokojnie. To koniec. Nie denerwuj się. Zamilcz. Mam rodzinę, dzieci, poddam się. Jeden krok i strzelę. Oddaj ją mnie. Coś jeszcze? Stój. Policja otoczyła budynek. Poddajcie się. Zabiję ją, przysięgam. Mam pieniądze. Dam wam samolot. Zamknij się, bo też zginiesz. Zabieram dziewczynę.